Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dziś zapraszam Was na relację z wizyty prezydenta Władimira Putina w dowództwie Połączonej Grupy Wojsk.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami.
Szczególne podziękowania dla analityków kanału Marcin Lower, Paweł Foszner, Tomasz Nowak i Radosław Bykowski. Bardzo serdecznie oczywiście dziękuję także wszystkim tym wspierającym, których jeszcze nie zdążyłem umieścić na planszy. Przypominam, że jako wspierający w programie YouTube możecie liczyć na wcześniejszy dostęp do publikowanych materiałów oraz na dostęp do specjalnie dla Was przeznaczonych filmów. A dzisiaj zapraszam Was na relację z wizyty, która odbyła się pierwszego grudnia w późnych godzinach wieczornych, o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści. Prezydent Federacji Rosyjskiej Władimir Putin dość niespodziewanie udał się z wizytą na stanowisko dowodzenia Połączonej Grupy Wojsk, sił, inaczej jak określają to Rosjanie. To stanowisko, gdzie zebrali się wszyscy dowódcy grup wojsk. Przypomnę, że zasadniczo Rosjanie front ukraiński podzielili sobie na obszary, które określają właśnie grupami wojsk. Te najważniejsze to grupa Południe, grupa Zachód, grupa Centrum, która prowadzi między innymi walki w rejonie krasnoarmiejsko-dimitrowskim, jak nazywają Pokros i Mirnograd Rosjanie, ale oczywiście jest także grupa Północ odpowiedzialna za fronty charkowski i sumski. Natomiast to spotkanie, nie da się ukryć, że odbyło się pierwszego grudnia nie bez powodu. Tutaj wiele nam tłumaczy oświadczenie Dmitrija Pieskowa, czyli naprawdę ważnej osoby na Kremlu, sekretarza Kremlu, który powiedział, że w sprawie Ukrainy Steve Witkoff, a więc specjalny wysłannik prezydenta Donalda Trumpa, przybędzie do Moskwy i spotka się tam z Władimirem Putinem. W przeddzień spotkania Putina z Witkoffem rzecznik prasowy prezydenta Rosji Dmitrij Pieskow przedstawił kluczowe punkty, które na ten moment już wiemy będą omawiane. Przywódcy omówią porozumienie osiągnięte między Waszyngtonem a Kijowem. Rosja wysoko ceni sobie wysłannika i wysiłki administracji Donalda Trumpa zmierzające do rozwiązania konfliktu. To oczywiście ukłon w stronę prezydenta Stanów Zjednoczonych. Moskwa jest otwarta na rozmowy pokojowe, ale nalega na osiągnięcie swoich celów poprzez specjalną operację wojskową.
Rosja dąży do długoterminowego rozwiązania konfliktu ukraińskiego na wiele pokoleń, jak dosłownie to określił Dmitrij Pieskow. W tym oświadczeniu też podkreślono gotowość Rosji oczywiście do dialogu przy jednoczesnym utrzymaniu zaangażowania do realizacji strategicznych interesów państwa rosyjskiego. A więc widzimy, że Rosjanie naprawdę twardo grają. Pieskow potwierdził także, że spotkanie Putina z Witkoffem odbędzie się dzisiaj, drugiego grudnia o godzinie siedemnastej, oczywiście czasu moskiewskiego na Kremlu. I by dobrze przygotować się, myślę, do tego spotkania, Władimir Putin zarządził naradę wojenną. Tak można to określić. Podobne relacje już były na moim kanale. Wiem, że niektórzy z Was uważają, że jest to tylko taka propagandowa wydmuszka i tak dalej, ale, ale no nie mamy innych tak naprawdę źródeł, by wiedzieć, co jedna ze stron planuje. A jak wiecie, ja lubię analizować dokładnie tekst i wyciągać jakieś informacje zawsze z niego, co pozwala nam analizować sytuację także na froncie, w kontekście tego, co można się spodziewać, jeżeli chodzi o rozwój sytuacji frontowej. Tu na mapie widzicie dokładną obecną sytuację na froncie na dzień dzisiejszy, czyli mamy drugiego grudnia. Na takim kolorem różowym są zaznaczone obszary, które zostały zajęte przez Rosjan. Widzimy, że właściwie cały obwód ługański jest zajęty przez Rosjan, zasadnicza większość obwodu donieckiego, zaporowskiego, no i dosyć spora część obwodu chersońskiego, ale oczywiście tak naprawdę ta do rzeki, do Dniepru. Jak będzie się rozwijała sytuacja, to oczywiście będziemy wojskowa śledzić w raportach z Ukrainy. Natomiast dzisiejsze spotkanie, które chcę Wam przedstawić, no było istotne także z punktu widzenia politycznego. Dlatego, że w moim przekonaniu Putin chciał się przygotować, by móc przedstawić możliwie najbardziej rzeczywiście jednak realny scenariusz, ale taki, który oczywiście podkreślałby rosyjskie sukcesy w ostatnim czasie. Z przebiegu całego tego spotkania, nie martwcie się, nie będę go wam przetłumaczał słowo w słowo, wynika, że zasadniczo te informacje pokrywają się z naszymi ustaleniami, które prezentuję wam na froncie. Czyli no tu muszę przyznać, że Rosjanie rzeczywiście z takiej formy bardzo mocno propagandowej, czasami przedstawianej sytuacji frontowej, troszeczkę, że tak powiem, kolokwialnie zluzowali. Oni już starają się przede wszystkim ministerstwo, nie mówię o, wiecie, jakichś kanałach czy jakichś stronach internetowych, ale mówimy o oficjalnej jakby informacji Ministerstwa Obrony Narodowej Federacji Rosyjskiej. Od tych przygód, jakie mieli w okolicach Siewierska, gdzie było, doszło tam do skandalu, że spuszczanie flag z dronów i tak dalej, no dosyć dokładnie trzeba przyznać, dowództwo rosyjskie i ministerstwo dba o to, by przedstawiać sytuację rzeczywistą. Zresztą podobnie było w Krynkach, gdzie przecież Szojgu mówił, że żołnierze rosyjscy doszli do Dniepru, a tak naprawdę była to troszkę jednak mistyfikacja, która później wyszła na jaw i wkrótce potem Siergiej Szojgu stracił stanowisko.
Tego Władimir Putin nie mógł już chyba zdzierżyć. Natomiast to wszystko daje nam dosyć dobry obraz, jaka sytuacja rzeczywiście na froncie jest. Dzisiaj nie będziemy oceniać zdolności obu armii, natomiast dzisiaj skupimy się na początek na przede wszystkim analizie tego, co tam zostało powiedziane, bo to są dosyć ciekawe informacje. Na początek prezydent wysłuchał sprawozdań szefa sztabu generalnego Waleria Gierasimowa oraz dowódcy grupy Centrum Waleria Sołodczuka i dowódcy grupy Wschód Andrieja Iwanajewa. Walery Gierasimow złożył naczelnemu dowódcy raport z wyzwolenia miasta Krasnoarmiejsk w Donieckiej Republice Ludowej i Wołczańska w obwodzie charkowskim, a także z wyników działań zastępczych wojsk w innych rejonach. Tutaj warto podkreślić, że Gierasimow no, jakby potwierdził, że trwają walki w Siewiersku, w jego części południowej, północnej, walki w części południowej i wschodniej Konstantynówki, a więc to, co żeśmy ostatnio sobie omawiali, oraz że wojska rosyjskie weszły już do miasta Łymań i że trwają tam walki uliczne we wszystkich tych trzech miastach, które wymieniłem, a więc widzimy, że sytuacja rzeczywiście się zdynamizowała. Jeżeli chodzi o kierunek Hulajpole, czyli kierunek zaporowski, no to jakby mamy potwierdzenie zajęcia wszystkich tych terenów, plus to, że jednostki rosyjskie weszły już do zabudowy miasta Hulajpole i także toczą się tam walki uliczne. Tutaj chciałem zwrócić Waszą uwagę też na to, że następnie właśnie głos zabrali poszczególni dowódcy grup. Walerii Sołodczuk przedstawił przebieg likwidacji okrążonej grupy Sił Zbrojnych Ukrainy w aglomeracji krasnoarmiejsko-dymitrowskiej, w tym zajęcie południowej części miasta Dimitrow-Mirnograd, które jest już pod kontrolą wojsk rosyjskich, a także tutaj określił, że sytuacja w Krasnoarmiejsku jak wygląda po jego, jak Rosjanie to nazywają, wyzwoleniu. No, czy cały Krasnoarmiejsk, Pokrowsk jest opanowany przez Rosjan? Ja mam co do tego wątpliwości, choć rzeczywiście one są tylko do jakichś tam skrajnych zabudowań północnych. Przejdźmy sobie może właśnie na mapę. Macie tutaj na ten moment zaznaczoną sytuację, jak ona wygląda. Wątpliwości są co do strefy, szczególnie tej północnej, tutaj mniej więcej w tym rejonie. Moim zdaniem ten obszar jest już opanowany przez Rosjan, bo mamy to potwierdzone choćby kolejnymi materiałami, które widzieliśmy, czyli żołnierzy rosyjskich nagranych w Pokrowsku i został opublikowany materiał dzisiaj ten, który tutaj widzicie. Mamy tu pokazanych żołnierzy rosyjskich w samym centrum Pokrowska, którzy się tam no, dali sfilmować z rosyjską flagą.
To jest dosyć dla nas cenna informacja. Ci żołnierze zostali sfotografowani, nagrani dokładnie w tym miejscu. Zbliżę mapkę na same centrum Pokrowska, by wam to pokazać. To dokładnie to miejsce, czyli plac Szubankowa naprzeciwko Instytutu Armii Czerwonej. Słuchajcie, to jest dokładnie to miejsce, ten plac, to jest ten punkt, gdzie żołnierze się nagrali. W tle tego materiału słychać dalej odgłosy walki, strzały z artylerii, a także szum dronów. Ciężko powiedzieć, czy są to drony, które tutaj nagrywały tych żołnierzy tę sytuację, czy po prostu też drony, które tutaj penetrują sytuację. Bo jednak trzeba przyznać, że dowódca grupy wojsk Centrum podkreśla, że dalej, jeżeli chodzi o Pokrowsk, są małe, izolowane, ale jednak grupy ukraińskich żołnierzy. To dokładnie to miejsce, żebyśmy mieli większą perspektywę, jeżeli chodzi o miasto, które są na ten moment przez Rosjan no, ścigane, wykrywane, niszczone. Więc tutaj sytuacja, jeżeli chodzi o Pokrowsk, no, przypomina troszkę taką walkę bardziej już partyzancką. Tutaj nie ma jakiejś zorganizowanej obrony. W moim mniemaniu nawet w tej części północnej. To jest raczej już teren tak zwany niczyj. Trwa po prostu też zabezpieczanie, podejrzewam, saperskie, jednak znaczącej, zwłaszcza północnej części, chociaż no, Rosjanie moim zdaniem troszeczkę za szybko, ale no, dali tą informację o zajęciu Pokrowska właściwie, no, no można tak powiedzieć, chociaż może co do budynku rzeczywiście jeszcze tak nie jest. Tak samo poinformowali też o sytuacji podobnej w Wołczańsku. Tam ja mam co do tego wątpliwości, choć no, zasadnicza część miasta też już, jak wiemy, jest pod kontrolą rosyjską. Tutaj następnie została także omówiona sytuacja na innych frontach, ale sobie jeszcze powiemy na temat sytuacji w Mirnogradzie. No wiemy, że Rosjanie opanowali część południową zapewne, brakuje nam jeszcze tutaj dowodów jakichś wideofilmowych, tak twierdzi dowództwo rosyjskie, i walki toczą się w strefie północnej. I wydaje się, że tak jest, dlatego że wszystkie nawet materiały, nagrania, które do nas przychodzą z na przykład ataków bomb lotniczych zrzucanych przez lotnictwo Federacji Rosyjskiej, no to wszystkie te nagrania są już ze strefy północnej albo z tego korytarza, więc widzimy, że tutaj na ten moment w strefie południowej po prostu już nikogo nie ma. Szacuje się, Rosjanie szacują, że dowództwo Grupy Sił Centrum szacuje, że w rejonie krasnoarmiejsko-dymitrowskim na ten moment, szczególnie w północnej części Dymitrowa, uwięzionych jest od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy. Rosjanie podkreślają, że część południowa została już wyzwolona.
Tutaj prezydent Rosji, naczelny dowódca Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej Władimir Putin pochwalił wysiłki grupy wojsk Centrum w wyzwalaniu Krasnoarmiejska w Donieckiej Republice Ludowej. Stwierdził, że jest to kluczowy krok, a zdobycie miasta pomoże w osiągnięciu kluczowych celów i zadań specjalnej operacji wojskowej. Putin skierował te słowa do dowódcy grupy Walerija Sołodczuka. Powiedział: Porozmawiamy o tym później, ale teraz chcę podziękować za rezultaty naszej pracy w Krasnoarmiejsku, panu, całemu dowództwu i personelowi grupy, a także oczywiście naszym żołnierzom, tym, którzy wykonują te misje bojowe. To ważny obszar. Wszyscy rozumiemy, jak ważny jest i zapewni stopniowe rozwiązanie wszystkich kluczowych zadań, które stoją przed nami, a które zostały wyznaczone na początku specjalnej operacji wojskowej, powiedział Władimir Putin. Wcześniej właśnie tutaj zostało pokazane to nagranie, które wam prezentowałem z żołnierzami rosyjskimi, którzy no, rozwinęli rosyjską flagę narodową na placu Szybankowskim. Tutaj należy jeszcze zwrócić uwagę na jeden aspekt. No, rzeczywiście to myślę, że jest tutaj powiązane politycznie w związku ze spotkaniem z Witkoffem, a więc Rosjanie no, chcieli jakby przyspieszyć ten cały manewr. Natomiast wielokrotnie zostało też przez dowódców rosyjskich, bo w ogóle to spotkanie było trochę inne. Zawsze te relacje, które oglądaliśmy, polegały na odczytaniu raportów, wypowiedzi Władimira Putina, odczytaniu raportów, jakby koniec, nie? Dalej była już ta część tajna. Natomiast tutaj jest nawet ciężkie to trochę takie do przetłumaczenia, wam powiem, dlatego że to jest taka rozmowa. Ta, ta, ta relacja jest troszkę inna. Ja powiem wam, że już pierwszy raz chyba taką relację widziałem, gdzie widzimy, że na przykład Władimir Putin wcina się, zadaje pytania, pyta się, czy na przykład wróg nie może gdzieś się wycofać. Tutaj dowódcy rosyjscy wielokrotnie podkreślali, że siły zbrojne Ukrainy wielokrotnie podjęły mnóstwo prób w celu odblokowania Mirnogradu. Że to nie jest tak, że tutaj się nic nie działo, że te, te, te akcje były, zarówno także garnizon Mirnogradu podejmował mnóstwo prób w celu wydostania się z tego kotła, natomiast wszystkie zostały odparte i to wielokrotnie dowódca rosyjski podkreśla. I z tych informacji, jakie mamy, posiadamy, rzeczywiście tak jest, to znaczy zapewne jakieś pojedyncze grupy niewielkie żołnierzy mogły się przedrzeć oczywiście, na przykład nocą, prawda? Natomiast zasadniczo żaden większy skład nie podejdzie. W jednym z raportów prezentowałem wam skutki takiego prawdopodobnie no, większej grupy, która próbowała się wydostać z Mirnogradu. Ona no, praktycznie wyjechała tylko na jakieś przedmieścia tego miasta, więc no, widzimy, że Rosjanie tutaj naprawdę bardzo skutecznie ten kordon zamknęli i to powiem wam, no, jest pierwszy taki przypadek w trakcie tej wojny. Została także omówiona sprawa po raz kolejny jeńców ukraińskich. To też chciałem wam podkreślić w trakcie tej rozmowy. Tutaj ten temat został poruszony.
Co zostało powiedziane? Nieważne, czy tak jest, czy tak nie jest. Ja wam mówię, co zostało powiedziane, jak Rosjanie to uważają. Rosjanie podkreśla, dowódca rosyjski podkreśla, że sygnały, które idą od oficerów, ale także żołnierzy są takie, że mnóstwo żołnierzy ukraińskich chciałoby się poddać. Natomiast ci, którzy się gdzieś czasem już poddali, no mówią, że jest to bardzo niebezpieczne dla nich, dlatego że jest to zagrożone rozstrzelanie po prostu, jeżeli ktoś zostanie nakryty, że tak powiem, na próbie przejścia na rosyjską stronę. Jest także, oprócz groźby rozstrzelania, jest także groźba no, nieprzyjemności dla rodziny kogoś, kto się podda. Tak jest przedstawiana sytuacja rzekomo przez jeńców ukraińskich i są oni zagrożeni tą, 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 tą formą jakiegoś oddziaływania na nich. Także tutaj dowódca rosyjski mówi, że mają dowody na to, że ci żołnierze, którzy próbowali wychodzić do strony rosyjskiej z podniesionymi rękami, byli atakowani przez ukraińskie drony. Na razie żadnych takich materiałów, które by to potwierdzały, nie mamy. Z rejonu Mirnogradu oczywiście, mówię cały czas o tym, bo z innych rejonów takie nagrania już były. No tych nagrań się nie da pokazać, jak dron atakuje człowieka, natomiast takie nagrania już były, widziałem, rzeczywiście. Natomiast yy, widzimy, że tutaj dyscyplina jest no, bezwzględnie trzymana. Yy, Władimir Putin tutaj no, w odpowiedzi na to po takim westchnięciu mówi: tragedia, to jest tragedia narodu ukraińskiego. No i dalej podkreśla kilka różnych epitetów na temat władz ukraińskich, których może tutaj nie będę cytować. Powiem wam, że to jest troszkę ciekawe takie spotkanie, takie spotkanie, taka relacja, która nie wiem, czy do końca właśnie miała się ukazać. Ja mam takie wrażenie, jak, jak, jak to oglądałem tą relację. Oczywiście no, trzeba znać dosyć język rosyjski, żeby to zrozumieć, natomiast rzeczywiście to jest bardzo ciekawe. Nie wiem, czy to wszystko zostało tak do końca chyba scenzurowane, jak powinno być. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Natomiast także dalej została tutaj omówiona sytuacja w grupie Wschód, która zakończyła wyzwalanie miejscowości Dobropole. To sobie szczegóły omówimy na froncie zaporowskim jutro. Siły zbrojne Federacji Rosyjskiej kontynuują także okrążenie lewego brzegu rzeki Oskoł w pobliżu Kupiańska. Tam szacuje się, powiedział Gierasimow, że jest okrążonych piętnaście batalionów ukraińskich w tym rejonie. Od pierwszego listopada trzysta sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych terytorium znalazło się pod kontrolą sił Wschód. Tutaj mówimy o rejonie zaporowskim przede wszystkim. Tam Putin pochwalił tempo tej operacji, podkreślił, że ma to znaczenie, dlatego że wróg nie jest w stanie się po prostu przygotować dzięki temu do obrony. Słuchajcie, to, to spotkanie, które tutaj się odbyło, oczywiście, tak jak podkreślam, ma związek polityczny z ogółem sytuacji, która dzisiaj się będzie działa. To spotkanie o godzinie siedemnastej będzie się odbywało, więc zapewne jutro sobie już na jego temat bardziej porozmawiamy. Natomiast co chciałem tutaj podkreślić? No widać W tej rozmowie na przykład też jest poruszony temat tak zwanych batalionów narodowych, o tak byśmy to nazwali, ukraińskich. I widzimy, że Rosjanie absolutnie, absolutnie w, w swojej retoryce politycznej nie odpuszczają tematu denazyfikacji. Że jeżeli ktoś myślał, że no to była taka ściema i tak dalej, że owszem, no różne tam poruszono, prawda, kwestie, demilitaryzacja, denazyfikacja, to ja wam powiem, że na początku wydawało się, że to jest tylko taka, no, przykrywka polityczna. Natomiast teraz, jak to wszystko się ogląda, no i sami Ukraińcy, którzy też dają, prawda, no, podstawy do takiej rozmowy. No widzimy te jednostki ukraińskie z, tutaj ze znakami, e, prawda, pochodzącymi od miłośników austriackiego malarza. No to widzimy, że, że to wszystko jeszcze bardziej się napędza, że to wszystko jeszcze bardziej się zaostrza, że to wszystko idzie w takim kierunku jeszcze ostrzejszym, że owszem, dalej jest ten oficjalny rozkaz, który mówi, żeby umożliwić ukraińskim żołnierzom się poddawanie, że żeby umożliwić im przejście na stronę rosyjską, że my nie walczymy z ukraińskim narodem, walczymy tylko z huntą. Dosłownie tak jest rząd ukraiński określany przez Władimira Putina. To też jest, myślę, dosyć istotne. Słuchajcie, tutaj będę cytował. Tragedia narodu ukraińskiego jest związana ze zbrodniczą polityką złodziejskiej hunty, która przyjęła władzę w Kijowie, powiedział Władimir Putin. To są jego słowa, a to świadczy o tym, że tutaj no nie wiem, jak miała wyglądać forma porozumienia między politykami, między oboma rządami tych państw. Ta, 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 to mówię to wam po to, żebyśmy sobie uzmysłowili, jak trudne jest w ogóle myślenie o jakiejś formie pokoju na ten moment między rządami Rosji i rządem Ukrainy. I w ogóle ta, ta retoryka, ta narracja denazyfikacji jest w ostatnim czasie, widzę, że jeszcze bardziej podnoszona. No sami Ukraińcy dają, że tak powiedziałem, no, preteksty niejednokrotnie. Też na moim kanale to pokazuję w raportach, dlatego że ja jestem no, troszkę bardzo, może nawet za bardzo, nie wiem, uczulony, może kwestia takiego wychowania, może tego, że jestem właśnie z zachodniej Polski, z Wielkopolski. Dla nas Niemcy to jest no, historycznie wróg numer jeden, tak naprawdę. I chodzi o to, że widzę dużą intensyfikację tej narracji, że jest to coraz bardziej podkreślane, także w tym materiale dzisiaj to było podkreślane. I, i to współgra z taką właśnie narracją, że my nie walczymy z narodem, my walczymy właśnie z tą huntą. Prezentuję to wam po to, żebyśmy sobie uzmysłowili na zasadzie funkcjonowania sytuacji spektrum politycznego. Dlaczego to wszystko się dzieje? Żeby zrozumieć w ogóle na przykład, dlaczego ten konflikt się trwa. Czasem ktoś mnie pyta, ale dlaczego ta wojna wybuchła? Dlaczego to się dzieje, wiecie, w takich rozmowach prywatnych? I y, ciężko jest przetłumaczyć komuś, kto nie, nie jest w tym temacie głęboko, Jak mówię, no, że to nie jest takie proste, prawda, że to nie jest tak tylko, że zła Rosja napadła biedną Ukrainę i tak dalej, że to z tego się wzięło tak po prostu, bo Putin się rano obudził i stwierdził, że napadnie Ukrainę. No to nie jest takie, to, to się nie wzięło znikąd, ale widzę, że niektórzy ludzie już tej prostej, początkowej informacji nie są w stanie przyjąć, a po narracji i wypowiedziach, takich jak tutaj wam dzisiaj prezentuję, no widzimy, że to jest naprawdę zakorzenione bardzo głęboko i w świadomości samego Putina, ale także w świadomości, podejrzewam, że wielu elit politycznych i wojskowych Federacji Rosyjskiej. I tutaj po raz kolejny na przykład właśnie jeden z dowódcy grupy wojsk, właśnie dowódca grupy wojsk właśnie Walerij Sołodczuk, on podkreśla, że do walki przede wszystkim wysyłane są jednostki złożone z mobilizowanych, natomiast te jednostki w cudzysłowie elitarne, właśnie jednostki narodowe, głównie pełnią rolę zabezpieczenia. A więc no, tak jakby chciał podkreślić dalej, że no to ten zły właśnie rząd ukraiński skazuje ludzi na tragedię i e, Władimir Putin tak samo to mówi. Czy oni tak myślą naprawdę, czy nie, to jest najmniej ważne. Natomiast przesłanie polityczne jest jedne. I tutaj także z tego materiału oraz z naszych raportów wynika, jak sytuacja na ten moment wygląda. I w moim przekonaniu, tutaj a propos właśnie dzisiejszego spotkania Putin-Witkoff oraz tych relacji, które były, no jasno wynika, że Pokrowsk Ukraińcy utracili, ale w Mirnogradzie się zamknęli i zostali tam skazani przez dowództwo i polityków, polityków przede wszystkim, ci żołnierze w Mirnogradzie ukraińscy. Mi ich żal, bo oni są, większość z nich jest niewinna tego, co tam się dzieje, tak? Oni po prostu zostali często siłą wciągnięci do tych busów, widzieliście te, te, te filmy nieraz, wciągnięci i rzuceni do, do tego ognia walki, są w tym kotle mirnogradzkim i oni są tam trzymani w jakim celu? No w takim celu, że póki trwają rozmowy ze Stanami Zjednoczonymi, a teraz będą trwały rozmowy między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, żeby było, że Ukraina trzyma Mirnograd. Oni, ich życie nie stanowi jakiejś wartości humanitarnej. Oni są tylko pieniądzem politycznym, który Ukraina chce płacić i mają tak długo trwać, dopóki trwają jakby rozmowy polityczne, że dopóki trwają rozmowy polityczne, ten Mirnograd nie może zostać po prostu porzucony, bo po prostu byłoby to pokaz tego, że Ukraina przegrywa, a tak może mówić dalej, że Pokrowsk z Mirnogradem walczą. I to o to chodzi. Ci żołnierze płacą, są takim jakby politycznym pieniądzem, który Ukraina wydaje w zamian za jakby poprawę swojej sytuacji na arenie rozmów międzynarodowych, żeby no, no dobra, dobra, może gdzieś tam nas pokrążyli, ale my tam walczymy dalej, to nie jest prawda, możemy zawsze wyjść, odblokować jakby co i tak dalej. Jest to może bzdura, ale nie wnikając, nikt nie będzie wnikał w szczegóły. Jeżeli byśmy zaczęli się zastanawiać, jaka jest świadomość obywateli Polski, obywateli Zachodu na temat sytuacji na froncie, to podejrzewam, że ona jest bardzo niska.
I no mi jest troszkę szkoda tych żołnierzy, bo to są to pewnie zwykłe chłopy, który gdzieś tam może był na budowie, ściągnęli go z budowy, włożyli go w portki, włożyli go w mundur i wysłali do Mirnogradu. Miał pecha, tak, bo mógł trafić na jakiś inny rejon, a miał pecha, trafił do Mirnogradu, został tam rzucony po jakimś krótkim przeszkoleniu i siedzi tam gdzieś w jakiejś norze, w jakiejś piwnicy i przeklina pewnie pana prezydenta Zełenskiego i modli się tylko po prostu, żeby przeżyć. To jest tragizm wojny, to jest to, co ja zawsze podkreślam. Zróbmy wszystko to i wybierajmy sobie, jeżeli załóżmy, że mamy jakiś wpływ na to, co wybieramy, takich polityków, którzy przynajmniej chociaż mówią w to, że oni nie wyślą nas na wojnę, no ale pewnie i tak wielu z nich oczywiście nas okłamuje, nie ma co się oszukiwać. Dlatego weryfikujmy to i nie dopuśćmy w żadne, żadne skarby do tego, żeby wciągnąć nas w wojnę, choć widzimy, że takie tendencje są, dlatego że ogólna sytuacja jest taka, że no przydałby się tutaj jakiś temat zastępczy. No i na przykład kiedy jest problem w służbie zdrowia, no to trzeba na przykład, nie wiem, jakieś szyny może wysadzić gdzieś albo coś takiego. No słuchajcie, i to są, to są rzeczy, które po prostu doskonale odwracają uwagę, sondaże rosną i jest fantastycznie. A to, że ktoś po operacji teraz wykonanej w grudniu, tutaj mojej znajomej mąż miał wykonaną operację na kręgosłup, no i oczywiście natychmiast po tej operacji powinien się udać na rehabilitację, prawda? No i ma termin na lipiec przyszłego roku, czyli za mniej więcej osiem miesięcy. Za osiem miesięcy ma termin na rehabilitację. No i oczywiście to jest tak zrobione, żeby ktoś poszedł prywatnie. A jak cię nie stać, no to sorry, winy tu. I e, ktoś mógł powiedzieć, no ale przecież jak może brakować pieniędzy, jak wydajemy sto milionów dolarów, pan minister Radosław Sikorski w ciągu jednego dnia wydaje sto milionów dolarów na Ukrainę, jest w stanie przelać bez problemu, więc, więc to chyba nie jest problem pieniędzy, prawda? To jest chyba problem może złego zarządzania w ogóle, no bo przecież wszystko miało być naprawione jak za dotknięciem takiej magicznej różdżki, z tego co pamiętam, mówiła pani minister. No i jakoś nie wyszło. I e, troszkę za bardzo wiem, że już dzisiaj popłynąłem, ale w tym wszystkim widzimy, że po prostu nasi politycy mają nas za idiotów i e, kompletnie się nami nie przejmują i nie interesują. My mamy płacić podatki i żebyśmy przypadkiem na tej emeryturze za dużo nie chcieli sobie pożyć. I dochodzę do takiego smutnego wniosku, że owszem, nie chciałbym być tym Ukraińcem, tym obywatelem Ukrainy, może tak, który został siłą zmobilizowany i siedzi gdzieś tam teraz w Mirnogradzie, ale nasi politycy, jestem przekonani, że również nie mieliby żadnych skrupułów, by nas gdzieś w jakimś e, okrężonym Mirnogradzie trzymać, e, choćby po to, by móc coś ugrać w politycznych rozgrywkach. Dziękuję Wam za dzisiejsze wysłuchanie i do zobaczenia na kanale Analiza Polityczna.